PL, a dzisiaj, bo może niektórzy nie wiedzą, będzie Brawl Talk. I dzisiaj chciałbym powiedzieć, czego się od innych youtuberów dowiedziałem. Więc tak, w Brawl Talku pojawi się Brawl Pass i pojawi się również nowy zadymiarz i kilka skinów. New skins, nawet tutaj widzicie. I teraz tak, porozmawiajmy o tym zadymiarzu, chociaż jedno jest moje przewidzenia, jakie są. Ja nie mogę wziąć na duży ekran. Trudno. Właśnie, że tu ten zadymiarz, on będzie podobny do Pam. I właśnie będzie, tylko nie wiadomo, czy on będzie leczył, czy on będzie, nie wiem, no nie wiadomo, co będzie robił. On mi trochę przypomina, jest taki skin, Karl wieprzowy jeździec. Nie wiem, czy wam też to przypomina, ale mi to trochę tego skina przypomina. Taki Karl bez wózka i to wieprzowy jeździec. Może włosy trochę bula, no nie wiem, to jest jakiś dziwny trochę zadymiarz. No, ale już, no dobra, ale poczekajcie chwilę. Już wchodzimy do normalnego Brawl Stars. I tam było więcej trochę informacji. Niech mi się ładuje. Będzie OP w ogóle. Więc wow. Co jest? A no ta wyzwanie. Dzisiaj może się pojawi jeszcze jeden odcinek wyzwania, ale wchodzimy w aktualności. Cicho. O i widzicie. Startuję za 30, no i tak, za 39 minut. I zobaczcie, co jest za ikonka Tary. Czy wy to widzicie? Zrobię screena i wam przybliżę, poczekajcie. Chwila. Już. Patrzcie. Widzicie to? To jest jakaś ikonka, a oni nic nie mówili o ikonkach. Dzisiaj się wszystko dowiemy. Ale to znaczy, że mogą być jakieś nowe ikonki.
No, przybliżmy sobie tego zadymiarza. On nie wiem, on mi dużo zadymiarzy przypomina. Na przykład mi Bula po fryzurze. No, Karl, ten skina do Karla też mi trochę przypomina. Rękawice to jako tylko od Czerwononosej Nity. No to strzelanie to nie wiem. Też podobne do Pamki. To jest taki mieszany zadymiarz. I to jest dziwne. Nic nie mówi. Ja to będą jakieś... Ja pamiętam, że kiedyś takie coś było. Mówił ktoś tak kiedyś, że mają propozycję, że na przykład jak się skończy mecz, to możesz ocenić przeciwników, może będą takie, bo ona, widzicie, ma okejkę. To na przykład, że dobrze gra. Co nie można ich oceniać, to może to wprowadzi karnet. Oh yeah. Ja już się nie mogę doczekać. O, i tutaj dostanie mi w ogóle jednego bileta. Jednego bileta, jednego gema. Jak masz ktoś na przykład 100 biletów, dostanie 10 gemów. Bo za jakieś 10 biletów dostaje się zawsze jednego gema. To jak ktoś ma 1000 biletów, co jest niemożliwe, to dostanie 100 gemów. No w sumie jakby VCR nie wykorzystywał, no to by miał. No. Ten zadymiarz jest podejrzany. Dobra. Wchodzimy do Brawl Stars jeszcze. I jeszcze, żeby wam tam pokazać właśnie, że to za 10 biletów dostaje się jednego gema. To wam pokażę to. Patrzcie. Walka z robotami od piątku do wtorku. 20 biletów za odblokowanie wydarzenia. Jeśli nie użyjesz biletów, dostaniesz za każde 10 biletów po jednym gemie. Co się stanie z biletowanymi wydarzeniami się dowie się w sobotnim Brawl Talk. I ja mam taką twoją teorię i nie bierzcie tego, że oni dadzą jakieś na przykład... O, w ogóle mój kolega... O, odzyskał konto! Mój kolega konto odzyskał. To nie jest prawda. On nie mógł wydropić kruk. Wy ty kurwy! On nie mógł kruka wydropić! No to nie jest możliwe! On ile temu? On 2 dni, 3, 4 dni temu wydropił! Co jest? Ja, dobra, kończymy ten odcinek, muszę do niego napisać. Do zobaczenia, cześć!